Siemano, strona dwanaście, a dzisiaj dla was jedenasty odcinek serii gry y, P E S dwa tysiące czternaście, y, kariera zawodnikiem Neymar. W dzisiejszym meczu co najmniej możliwe będą dwa mecze w terminarzu, dwa mecze ligowe. Jeżeli nie, to będzie jeszcze losowanie, a później mecz z Walencją. A jeszcze jest mecz z... No i szybko skończymy ten grudzień, jeszcze tylko cztery spotkania w grudniu. Jest nieco mniej tych spotkań, później jest terminarz ten transferowy, może jakieś transfery na nas pójdą. Później będą nieco więcej tych spotkań w styczniu, a później będą mecze pucharowe. Znowu się zaczną. No w lutym akurat będzie tych spotkań coraz mniej. Później będzie to już mecz z Madrytem w maju. Czy marcu? Mecz z Sewillą może być trudno. Z Atletico później. Dobra, i mecz z Włochami jeszcze będzie ciekawy. No i zatrudni. Więc tak, zaczynamy, kończymy już praktycznie już miesiąc yy, grudzień. I więc rozpoczynamy spotkanie. Yy, tym spotkaniem będzie mecz z Getafe. Boję się o swoje słuchawki, więc mam najciszej jak się da. Jakiś jakiś nowi zawodnicy są jakieś tu może? Czekajcie, zobaczę. Jakiś dziwny koleś. Messi, nie, dobra, tutaj, tak, Puyol, Piqué, Daniel Alves, Jordi Alba, Songu. Jakiś nowy chyba zawodnik. Dobra, nieważne. osiemdziesiąt pięć, no nawet silne. Ale dobra, rozpoczynamy spotkanie. Będzie to mecz. Nadal w walce. Każde spotkanie jest dla nas ważne. Przyczyn Real Madryt. Rywal, który depcze nam idealnie cały czas po piętach. Yy, który pięt, tep, depcze nam po piętach cały czas. Mamy chyba jeden punkt przewagi, tak jak już naprawdę Atletico i Barcelona ma dla przy Realu.
Barcelona against
Z tego powodu właśnie bardzo cieszę, że aż już tylko trzy punkty niż już te kilka więcej.
Alves. Long ball into space. Vital interception there.
No niestety gramy w Barcelonie, więc bym chciał, żeby to Barcelona teraz wygrała. Ale myślę, że teraz może wkrótce transfery pójdą jakieś ciekawe.
Alba takes advantage of poor pass.
To może my też do jakiegoś transferu pójdziemy.
Piqué. Neymar. Here's Cesc Fabregas. Oh, that's delightful. Here's Iniesta. Now through to Neymar. A fine reactive save.
Kurczę, nie trafiamy gola. Chciałbym na pewno pójść teraz do Premier League. Do jakiegoś silniejszego klubu, a później, nie wiem, tam może skończyć karierę.
Xavi will swing one in.
And he'll shoot!
Będziemy chodzić do praktycznie do każdego klubu, jaki nam pójdzie w łapy.
Too happy with that. That was really effort. It was a long way out, but he caught it so well.
Poza Bo Borussią, się w ogóle poza Bundesligą, Bundeslidze ja karierę nie chcę tam mieć. To nie na moje nerwy, ja tam w ogóle, ja się tam nie widzę w ogóle, ani w mojej tej drugiej postaci, tej zostać legendą, ani Neymarem, ponieważ to nie są, ja nie umiem grać ich stylem gry.
Here's Neymar. Neymar.
Ja w ogóle Bundesligi praktycznie nie oglądam, oglądam jak oglądam, to tylko Bayern Monachium w Ligę Mistrzów.
He goes. Poor clearance. It's been picked up.
Gdzie gra takie niemieckie kluby grają.
Here's a shot.
Ale tak to, to nie moja liga, taki, bo oni zawsze każdy gra innym stylem, wszyscy inni są po prostu.
Saved by the keeper. Some hopeful faces waiting in the middle.
Jakby się nie umieli dopasować. No na razie zero zero z Getafe, to jest rywal, na którym gole mogłyby wchodzić cały czas.
Cleared away from immediate danger. That wasn't the best of passes, really. Messi's got it. Looking to carve open the defence. Goal in sight. Whacks it.
Kurczę, ciężko się gra na tym monitorze akurat zostać legendą.
So nearly exploited that mistake.
Strasznie dziwnie tak patrzyło dla mnie bardzo.
The forward push gains momentum.
Również się boję nieco o
Cesc Fabregas has got it.
słuchawki, ponieważ już się praktycznie rozładowują.
Tried to play it through. Chance here. A goal Barcelona.
Gol i jeden zero. Myślałem, że to nasz będzie gol, ale trudno.
And there's the first goal of the game.
Iniesta trafia gola. W końcu swój debiut ma jakiś tam.
And Barcelona in leading by a single goal.
Na pewno bym chciał skończyć karierę w ogóle w grze w Realu. To jest moje marzenie numer jeden, zagrać dla Realu w barwach Madrytu.
It's a that next goal will be absolutely crucial to the completion of this one.
W tym i tamtym też, ale w tamtym będzie akurat nieco trudniej, ponieważ jesteśmy na razie zawodnikiem niezaawansowanym,
Iniesta is all over it. Iniesta wins the battle and emerges with the ball.
ale potrafiącym zrobić najładniejsze akcje, jakie możemy.
Well, talking about toothless, not one of them chose to shoot.
Pokonaliśmy dzięki nam, zgromiliśmy na początku Bayern Mona, y, Czerwone Diabły.
Jordi Alba. Good opportunity for a cross here. Oh, well defended.
A Czerwone Diabły są jednym z lepszych tutaj klubów w Premier League, w której akurat teraz na razie kończę, jak na razie gram i kończę pierwszy sezon w zaawansowanej grupie nawet Hull City.
Pops it upfield.
Walczymy, nadal zostały tylko trzy mecze. Jak tak nie licząc, to chyba jutro będzie, dzisiaj będzie jeszcze ostatni odcinek w ogóle z pierwszego sezonu.
He's on a real charge. He can take the shot on here. Cleared away to safety. He did well to get it.
O kurczę.
What next? Denied by the post.
Jaki fuks, abyśmy przegrywali to spotkanie.
Still the ball's in the area. And a shot here.
Some hopeful faces waiting in the middle.
Getafe nas atakuje mocniej niż my ich.
We are entering stoppage time. The
No i kończymy pierwszą połowę wynikiem jeden zero.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
No jak na razie po dobitce Iniesty jest zwycięzca. Jak na razie wygrywamy to spotkanie, tak można powiedzieć.
We kick off for the next forty-five minutes.
No w ogóle Neymar jest na kontu kontuzji, ma kontuzję w ogóle tak naprawdę.
Moves in swiftly.
Więc
Thumps it long.
jak na razie bardzo osłabieni, tak naprawdę muszę powiedzieć.
Neymar. This is a promising run.
To pójdzie za miejsce Neymara.
Possibility for a shot.
Gol! dwa zero!
They've taken with some style.
Nasz gol!
They lead by two.
Strzelamy gola przebiegiem prześcigając wszystkich zawodników. I chyba na pewno nam dribbling się wzmocni po tym, po tej akcji.
Puts him in contention to be the top goal scorer.
Widać różnicę pomiędzy komputerem a tutaj na telewizorze, ponieważ gram w tej wersji full, full H D,
Well, at one nil, this game was very much on sides, but two nil, they ultimately defend this lead from here.
na w ogóle na H D M I, gdzie serio się gra wyśmienicie.
Xavi has a hold of him. Daniel Alves. The break is on.
Sobie sam będę kupywał, ale sobie będę kupywał akurat nie Full H D, tylko y, trzy H D, żeby w trójwymiarze mogę jeszcze oglądać coś.
Now a chance for Neymar. Got it in. Too long and out of play. Xavi. Now Neymar. Hits it. That was a this.
Ja sobie mu ja już nie będę podawał praktycznie piłek.
Barcelona have been enjoying this, living in that spell as, as if you wish for, and yet they've been incredibly tasteful.
Yy, przyczyn yy, takich, że on mi też nie podaje piłek.
I mean, it's not going right for them.
A jak mi podaje, to na spalonym, a jak ja mu już podałem, myślałem, że będzie miała trzecia asysta, to nagle takie pup. Bo i możecie słyszeć mojego pieska, bo siedzi na fotelu raz ze mną.
Play goes throw. Xavi. Daniel Alves. Piqué.
Siedzę tu z wszystkim moim usprzęt, sprzętem yy, na laptopie i na tablecie nieco siedzę.
Jordi Alba. Messi on the ball. Through to Neymar.
Na tablecie czasami słucham muzyki, żeby tych słuchawek akurat nieco nie męczyć, ponieważ moje słuchawki od tableta są nieco małe.
Takes a shot. To take it.
Więc nie ma miejsca, ponieważ ja to jest przy samym telewizorze, a telewizor nieco jest daleko od komputera, czy od y, komputera, więc y, w ogóle jakbym miał siedzieć na tamtych innych ten, nie wiem dlaczego, ale tamte inne słuchawki nie chciały mi się y, podłączyć.
Hugo. Messi. He's got possession now. Maybe a chance.
Nie wiem, czy się już wpłyją tak do końca, czy już nie wiem, co się z nimi dzieje.
Now through to Neymar. He shoots there.
One są tak już stare, będę kupował sobie nowe
Just like last time.
Well, I wonder if their profligacy will rebound somehow.
słuchawki z, nie wiem, z, chyba z Razera sobie będę kupywał, bo zbierał sobie kasy więcej.
You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent opportunities.
Diego Castro. Quickly closed down. Piqué.
Piqué ma piłkę.
Cesc Fabregas. Really good try, but no goal.
No nieco F P S-y tutaj akurat nie spadają tak fajnie, właśnie tutaj jest nieco lepiej.
He must have before this. The margins of success and failure in this game, that was so close.
Praktycznie żadnych lagów. A niestety zawsze nie będą.
Tyson.
Jutro będą w ogóle, już będzie tylko jeden filmik na dzień.
Jordi Alba.
Yy.
Cesc Fabregas.
Jutro będzie chyba tylko z Euroligi. Jutro nie wiem z czego, może z czegoś innego. Więc dzisiaj możemy się tylko nacieszyć właśnie tym dniem, dlatego nie nagrywam dzisiaj.
The whistle goes.
Też z tych powodów właśnie nie nagrywam y, live'a.
Referee just gives a throw. Now a chance for a cross.
Yy, I przyczyn takich, że nauka, no to jest rzecz najważniejsza jak na razie w tym roku.
Counter-attack here. Here's Alvaro.
Nie jestem taki, który jak nie znajduję po prostu takiego większego czasu, żeby się uczyć, żeby się...
Of course, moments ago made his mark on this game. Can he now find a finish?
Gol! Nasz drugi gol! I trzy zero Getafe już przegrywa w ciągu ostatnich swoich minut.
Qualified through, and that is just about enough.
Nasza druga bramka w tym meczu. Myśleli, że tylko takim wynikiem przegrają, ale
Well, what can you say about that goal?
Well, he's got the result here, but you really have to question
patrząc, to nie. Szukałem w ogóle takich słuchawek od mojego starego telefonu, one były na nieco długie.
He's got it. It's all over. The referee's had enough.
To mogłem na tej poduszce nawet siedzieć.
Players must be feeling like they were heroes away.
Na tamtych też, ale no niestety, ale coś się z nimi dzieje.
They were ripped apart time and again by the movement and passing up front.
Look, that's what supporters love to see. Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
No osiem pięć nawet fajnie, że będziemy tak utrzymywać takie osiem pięć, na pewno nasze możliwości będą wzrastać. Nasza ocena, czyli tam trzy zero Real Madrid remisuje mecz i teraz utrzymujemy prowadzenie trzech punktów z Realem. No i trzymamy nadal się na prowadzeniu. Atletico staje na czwarte miejsce, a Real Betis nadal na ostatnim miejscu się trzyma. No tutaj w ogóle się tak wszystko różni. siedem pięć, dwadzieścia trzy bramki. Na razie nie wzrastamy w siłę. Jak widać. Hop. Hop na piłeczkę, jak chcesz, chodź.
Został dodany mecz, a później losowanie, z kim zawalczymy w jednej ósmej finału. Znowu gra ten sam zawodnik, nie wiem czemu. Songo. Jakiś młody. Stroje mogą być. Jak najbardziej zawalczymy o jak najwięcej punktów z, real, z rywalami. Ta piłka jest brudna, muszę ją kiedyś umyć.
So, here we go then. Barcelona against Villarreal.
Eee, będzie wkrótce vlog, dlaczego już nie ma filmików na Landin sto dwanaście T V i dlaczego już ich nie będzie praktycznie.
I'm Peter Shilton, and today's co-commentator Barcelona against Villarreal. Chance to get across it.
Mój pies skoczył sobie na piłkę. O, ja teraz co nie grałem.
Cleared away from immediate danger. He did well to get it. What next?
Teraz dam znowu do podłączenia te słuchawki, niech się będą podłączać, tak nie chcę ładować i nic co nie.
Iniesta with the ball.
To są słuchawki Prestigio.
Jonathan.
Oglądałem ich tyle unboxingów, tyle ile było można po polsku.
Fabregas.
Kurczę, straciliśmy piłkę.
Jokic with a great example of how to cover.
Kurczę, i niestety nie trafił w bramkę. Zawodnik i bramkarz będzie wybijał piłkę, co najmniej ten rzut rożny by nam nieco wszystko zmieniał.
Xavi. Here's Cesc Fabregas. Going forward, but what are his options?
Strzał i gol!
A goal for Barcelona!
Prowadzimy w tym meczu z Villarreal jeden zero po naszej bramce z numerem jedenaście.
And that's the opening for the game. Well, what can you say about that goal?
Jak to ma klasyczny Neymar, jedenastkę na plecach poza Brazylią.
That's well I mean, always forward touch.
U nas też mają, w ogóle jesteśmy kapitanem Brazylii.
He just hit it first time.
Tutaj nie wiem, czy jesteśmy, chyba nie.
It's way too.
Nie, tutaj jest akurat Xavi.
And that will put him pretty high in the goal-scoring charts. They get us underway at one nil.
And they've done well to take the lead.
Jedyną tylko serię, jaką kiedykolwiek dokończyłem na Landin sto dwanaście T V, to był tylko P S trzynaście.
Can't let their opponents back in. Have to stay focused.
Niestety FIFA nie zdążyłem dokończyć i w ogóle się usunął mi się save, a nie chcę jej usuwać, ponieważ to była moja najsławniejsza seria.
Oh, that's a neat escape. Messi shoots! Cleared away to safety.
trzysta coś wyświetleń na jednym filmiku. W następnym odcinku, następnej serii będzie, nie wiem jak to będzie, jeżeli będzie tak, że wyjdzie dodatek do FIFA czternaście, czyli Mundial, na pewno go ściągnę, kupię.
Going forward with purpose. He tried going it alone, but without success.
Ale tak, to jeżeli będziecie chcieli FIFA, to będzie dopiero piętnaście.
Puyol.
Przy czym I będą w ogóle filmiki już nieco szybciej, już będą tak premierowo, czyli tak już na początki sezonu, żeby te filmiki były szybciej robione.
Now Son.
Na pewno już będzie też kariera zawodnikiem, ale to już na pewno nie będzie Neymar, będzie to jakiś inny zawodnik zapewne.
Possibility here.
Gol! Co za piękna bramka!
No mistake.
Jak to weszło w ogóle?
Two goals to the good.
Drugi nasz gol w tym meczu, w pierwszej połowie strzelamy drugiego gola. I Gangnam Style na koniec.
Sergio Asenjo perhaps deserves a little bit of sympathy here, because that's a goalkeeper's nightmare. It's, it's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight,
Zobaczcie, jak on to strzelił. O, to muszę zapisać taką bramkę piękną. Zapisz. Mam tyle bramek strzelonych ładnych w ciągu tych serii.
So it's now two without reply.
Teraz chyba zrobię top dziesiątkę najładniejszych goli, a tutaj Neymar już swoją drugą strzela najładniejszą bramkę.
well, we've seen it before that one goalkeeper felt that score, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Czyli tak i jeszcze takim przewrotą. Przewrotą już czasami, o tak można to nazwać.
How's he going to get that ball in? And across.
Dobrze, że nie uznał faulu.
Look to foul.
Albo i uznał.
The referee's given it.
Uznał faul. Dopiero tak późno.
Jokic the ball into the eighteen-yard box.
Ale nie dostajemy żółtej kartki ani nic.
They get it away.
Dobrze, ponieważ to nam zmieniło nasze statystyki jako zawodnika meczu.
Cesc Fabregas, who set up one goal so far.
Podaj tą piłkę rzecz.
One minute being shown on the board. Jordi Alba, Neymar. Go on the break if he can be found.
No coś pomóż podać. Ja nie lubię właśnie czasami u nich te podania.
The referee blows his whistle to signal half-time.
Muszę gdzieś, nie, muszę gdzieś na YouTubie zobaczyć, jak się tutaj włącza właśnie, żeby podania nie podawali tak piłkę, żeby mi pokazywali, żeby mi podać.
Another cushion on the lead.
Nie no, Villarreal miał swoje już dwie szanse, tak jakby to może powiedzieć.
So, off we go then with the second half.
Nie. Myślałem, że będzie livestream, ale no niestety jak popytałem się kolegi, co, co jedzie na ten, na zadanie domowe i w ogóle naukę mam, przypomniało mi się, że mam naukę na środę z chemii, więc ponieważ mnie nie było, kiedy było sprawdzian,
Wood. Neymar. And that's been intercepted. It's on for him. Xavi. Now Neymar. Neymar is charging through the centre. Goal in sight. Cesc Fabregas.
że takie zamotanie było teraz pod, na tej akcji, tak z tym C S Fabregasem, ktoś mi tam ukradł piłkę, ale dobra.
Go here, get it.
Na pewno w Realu bym miał bardzo mało spotkań, kiedy dopóki by Ronaldo nie odszedł.
Messi on the ball.
A może bym poszedł tam za Benzemą lub za kogoś.
Is making his way forward.
Gol! trzy zero!
And a goal! They lead by three, and that's they just about deserve.
Hat-trick nasz. Czwarta bramka w tym odcinku. Czwarta czy tam piąta.
What are your thoughts on the goal, Jim Beglin?
That's a uh, great goal.
I zobaczymy jeszcze, jakie będzie losowanie w spotkaniu.
It was on a plate and he wasn't going to miss it.
W tym spotkaniu.
He'll be taking the match ball home.
Uh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable. The irresistible force today.
Barcelona in charge. Jonathan is on a real charge. Now Uche. Neymar seemed eager to show that there's more to his game than scoring goals.
Well, they say that your front lads should be that first line of, um, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
That's not going to make it through. Steals it.
Po co brałeś tą piłkę?
The referee has it flag up for offside.
Messi zjebł, to jeden. Bym tak jają bym wziął. No, jeszcze nas zmienić za... Dobra, mógł nas zmienić, ponieważ jesteśmy strasznie zmęczonym zespołem.
Xavi.
Strzeliliśmy nasz hat-trick, więc to się liczy. I teraz patrzymy w przyspieszonym czasie, jak rywal gra. No niestety, gdyby nie Messi, moglibyśmy już nawet czwartą bramkę swoją strzelić.
Xavi. Daniel Alves. Corner then. Xavi has teed up this corner. He hits it! He'll be disappointed with that.
No, chciał się popisać, ale tym popisaniem się nie popisał. Takim strzałem się na pewno nie popisał.
Here's Uche.
No jeszcze zobaczymy, jak to wyszło losowanie w tym meczu.
No, no way through there. The clock counting down. Barcelona going about it in a patient manner. Iniesta. Jordi Alba. Cesc Fabregas on the ball. Slickly done that.
To ładnie tutaj chciał to zrobić, ale coś mi się nie udało.
Gets the ball in a nice position.
Dobra. Tu groźnie mają Barcelona i gola nie ma.
Is the player to take it.
Jest jeszcze szansa Pedro, niestety niecelnie.
Pina puts it behind for a corner.
Chyba był Pedro wtedy.
He decides to shoot.
Strzał, gola.
Well, everything was right there except the finish.
Sergio. Pasy.
Cani. He heads it.
Yy, piętnaście, jak będę już nagrywał P S, jak będzie w ogóle, to na pewno będę na, znowu nagrywał coś z Realem Madryt, to jest pewne.
Seen determination at the very start. Furious performance. Certainly delight the supporters.
Some matches you just don't want to end, and that was one of them.
Barceloną nigdy, ponieważ Barcelona to nie jest moje, to nie jest mój klub, ja go nie lubię.
It looks ridiculous going to happen next. It was a great game.
Praktycznie szanuję, ale nie lubię, powtarzam. Atletico de Madryt zremisował, Real Betis wygrał, Real Madryt przegrał i dalej uciekamy znowu Realowi Madryt. No i dwadzieścia sześć goli. Więc nam to wszystko, dribbling nam nieco chyba tam wzrasta. O, praktycznie zdobywanie nie piłek nam nieco wzrasta, będziemy mieli czterdzieści cztery i chyba coś tam, no to nam to na pewno coś tam zmieni. Operacja na kontuzję. Odporność na kontuzję mamy y, większą u akurat u, u nas, mamy tam trzy. Y, dobra. Y, głosowanie. Zobaczymy, jak tam się... Real Madryt, Schalke Donetsk praktycznie tak jak jest. Ajax Amsterdam z Juventusem, Manchester United z Fiorentina, Barcelona z kim? Atletico de Madrid, Bayern Monaco, Manchester City Olympic, Chelsea Londyn, Paris Benfica. Tak dziwne. A kiedy w ogóle mecze? Terminarz? To nie. Terminarz? Bo teraz właśnie może nie się nam nieco w niektórych miejscach powiększyć to. Dobra, tutaj nie. No tutaj nam się powiększy w lutym o jeden mecz. A tak to tylko tyle jest. A z tymi gramy. No nieco nam się na pewno powiększył już się nam bilans przy marzec, to już cały już pełny już jest zajęty. Kwietnień się to na pewno nie dotyczy, to na pewno będą jakieś albo puchar ten, a puchar Hiszpa, o, puchar Króla albo Ligę Mistrzów, tutaj na pewno coś, coś będzie. Nie dotyczy, nie dotyczy. No i tutaj powiedzmy będą takie. Praktycznie już tego tak bardzo mało zostało. Praktycznie dwa mecze zostały nam. Yy, yy, no, dalej, dobra, przechodzimy dalej. Czy zagramy z Walencją, czy nie? Bardzo bym nie chciał. Zostałem dodany na mecz, dobra. Zapisz jeszcze. Wszystko zapisz. Neymar. No są naładowane te słuchawki, ale wolę już ich nie wykorzystywać, bo jeszcze mi się rozładują, więc mogę jeszcze je. Więc subskrybujcie, w górę się żegnam. Na razie i cześć. Yo!